Co jeszcze było? E, listopad był i e, zawsze taki nostalgiczny jest dla mnie, nie? Nie wiem, dla, dla was też? Sprawia, że takie myśli bardziej głębokie, skąd pochodzimy, dokąd zmierzamy. E, po, ta, po co sobie zakleiłem końcówkę penisa? To nie była długa, to nie była długa podróż, bym wytrzymał. Ale głównie, że odwiedzałem rodzinę yy, na grobach, yy, bo rodzinę ma się na grobach. Yy. Groby kocham. Groby, można powiedzieć, to moje hobby, bo tam na cmentarzu właśnie leży mój dziadek, e, nieżywy. E, Mam nadzieję, to znaczy, bo jak, nie, bo jak, jak, jak żyje, to bardzo niezręcznie, że go, on się z tego nie wykaraska, to on ma silne przedramiona, ale nie na tyle. To skubany leży tam, aż miło. E, I byliśmy, jeśli chcecie usłyszeć więcej o moim dziadku, to zapraszam na mój program Śmieć czy być, który już w twoim mieście. Kliknij w dzwonek. Tak się zarabia pieniądze. Ja mam łeb do interesów właśnie. Kurde, a to się nie spodziewałem, bo ja, ja nie byłem, ja nie jestem ogarniętym człowiekiem. Ja całkiem niedawno zatrzasnąłem e, kluczyki do auta e, na zewnątrz. Bo a tak, jak byłem szefem przedsiębiorstwa, nie, to mnie y, związki zawodowe wyrzuciły, a to było jednoosobowe przedsiębiorstwo, więc nie wiem, jak do tego doszło. I jak nigdy nie polecam, ja się sam rozliczałem w tym przedsiębiorstwie y, i wziąłem ten taki program do fakturowania Rachmistrz. Nie wiem, czy kojarzycie? No, ale go wziąłem na konsolę. I potem, wiesz, weź wpisuj B siedem. I ja nigdy mądry. Mój brat to był taki łeb, nie? On, on, on na przykład, jak graliśmy w Eurobiznes, to on mnie tak ogrywał, że musiałem mu z prawdziwych oddawać. No to przecież wszyscy to wiedzą. Więc zawiązaliśmy pakt. Ja e, i mój stary i jeszcze, no tam pan Ribbentrop. E, I słynny pakt pod, pod łazienką. I, I mówię do ojca, ty musimy się na niego zgadać, bo on nas dojedzie. I mój ojciec, dobra, dobra, i ty go od lewej, ja od prawej w Eurobiznesie. A mój brat szybko zwęszył nosem pismo i mówi tak, nie ma takiego grania, y, tu jest zmawianie się, nie ma takiego. Gramy anonimowo i graliśmy w kominiarkę. Po prostu, żeby odwróceni normalnie. Więc mój brat też tam był na grobie dziadka, był ze swoim synem. Ja, ja mam bratanków, nie mam niestety siostrzeńców, bo nie mam siostry. Ale mam kaczkę i liczę, że będę miał kaczeńców. Będę miał też szal i będę miał szaleńców i tak dalej.
<laughs> Nie, ale spoko są. Spoko są. W ogóle ja wam powiem, że mój brat to jest, to jest spoko ziomek też. On jest taki bekowy bardzo. On ma taki klimat, że dzwoni do mnie z obcego numeru, nie? A ja się zawsze przedstawiam w ten sam sposób, nie? Ja odbieram, mówię, Zalewski z tej strony. On mówi, z tej też! <laughs> I zaczyna się śmiać. My te, ja też, ja się wywracam tam stoły, krzesła, płoty. I czasami to jest dobre. A czasami ta bekowa jego strona to mnie goni, bo odbieram telefon, mówię Zalewski z tej strony, a z tej strony McDonald's. Ja mówię, o kurwa, to nie jest nigdy dobrze, jak sam do ciebie dzwoni McDonald's. To czemu? I, I już się dowiaduję, bo tam pani mówi, proszę pana, e, tutaj jest pana e, brat w naszym lokalu e, i robi bardachę, e, tak, to jest oficjalne określenie, e, z kodeksu cywilnego. I e, wówczas jest zadość bardaszenie, jest wypadku. Muszę tłumaczyć. I, i za, za, w związku tak, że wygląda, że on przyszedł i mówi, ej, przepraszam, czy mogę dostać zestaw? I zgodnie z polityką firmy nasza pracownica powiedziała, a czy powiększamy? Na co on, kutasa! I teraz się śmieje, wywraca, dzieci straszy. A ja mówię, to nie jest mój brat. No ale tak samo się nazywacie tutaj. Ja mówię, to jest przypadkowa zbieżność rodziców. Więc się nie przywiązują. Bo kwestia jest taka, że wychodzimy z tego cmentarza, bo tam nie jesteśmy religijni. Trzeba przyznać, że z mniej, mniej czasu żeśmy spędzili na, na grobie niż przy automacie z kolą. To jest jakby sekularyzacja mocna, ale nagle podnosi, podnosimy wzrok i słuchajcie, nad, nad wrocławskim cmentarzem unosi się takie, jest taki jeden jasny punkt, nie? I mój brat do, do swojego syna mówi, wiesz co to jest? A dziecko, mądre, on ma sześć lat, ale kumaty. Mój brat mówi, kurde, on już umie podrabiać mój podpis. No, a ja mówię, no a to po chuj się drukowanymi podpisuje. Przecież każdy potrafi drukować. I, te, I to dziecko kumate mówi, to jest dron. I mój brat mówi, dokładnie, dron. Wiesz po co on tu jest? Pucuje się pewnie jakiś cwaniak, który sobie po prostu ogarnął ten dron i robi teraz zdjęcia jak Polacy polscy w Polsce robią e, normalnie na święto e, nie, niepodległych zmarłych, kurde, te świece rozkładają i e, celebrują, a on potem to wrzuci gdzieś i będzie mówił, o coś tam. I wiesz co robimy z takimi... Nie no, chodzi o to, że wiesz jaką ma władzę nad nami w tym momencie? Będzie z nas szydził. Wiesz co musimy zrobić, jak mu pokazać? I to dziecko mówi, kamieniami na kurwę. No i jasne. I podnieśli, zaczęli rzucać kamieniami w dron na cmentarzu. I szermuje się w występach stand-upowych stwierdzeniem patologia, prawda? I e, ja nie wiem, nie jestem wielkim fanem tego słowa. Nie, ja się na pewno nawet nie, nie powiedziałbym, że się otarł, nawet otarłem o to. Najbliżej byłem, jak e, wziąłem z O L X-a e, materac z sekcji za darmo. To Nie był dobry dzień. Nadmienię, Kolo przywiózł go rowerem. No i nie za darmo, cztery piasty dostał, ale to... No i przecież ja nie wiem, jak on go dowiózł. To on miał go z przodu, on nie wiedział, gdzie jedzie właściwie. Ale jedzie do potrzebującego i, i na miejscu, słuchaj, on wysiada i tam ten, ja mu daję, ja mówię, no, ja wiem, jaka to jest natura tutaj tej transakcji, ale ja bym chciał zobaczyć ten materac jednak, rozwińmy go, nie? I on, no dobra, i rozwija i jest gigantyczna taka plama na samym środku. I to jest, i wtedy się zorientowałem, że to tylko w tym momencie mogło paść takie zdanie jako coś pozytywnego, bo typ mówi tak, o nie, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. To nie kał, to krew. Ja mówię, a, to dobrze. Zmienia postać rzeczy, tylko tutaj nikt się nie zesrał, tylko tu kogoś zamordowano. Ale takie miał zwieracze przed śmiercią. Nie, nie jak tchórz zmarł. Więc, e, więc nie wiem, ale to się działo na mojej dzielnicy i słuchajcie, że zna się naprawdę różnych ludzi, no, znajomych się nie wybiera, ja tak myślę. Niektórzy mówią, jak to? Ja mówię, no nie, no, nie przejdę na drugą stronę ulicy, nie? Bo u nas jest w remoncie akurat, więc trzeba w tą jedną. Ale tak ta dzielnica działa, nie? Jak tam zajechałem ostatnio, to widzę cała dzielnica oklejona zdjęciami e, kota, bo e, e, kandydował na radnego, nie? Bo, nie, nie. Nie, nie, zaginiony, nie? Było napisane, zaginął kot. I ktoś dopisał prawie na każdym i chuj z nim. Rozumiecie? <laughs> Siedział jakiemuś dziecku, chciał szybko, wiesz, powiedzieć, jak życie wygląda. I, i moim przewodnikiem tam jest Maciek zawsze, on tak oprowadza po tej dzielnicy i tam wesoło jest, trzeba przyznać. Przechodzimy koło Lombardu, a, a bez kitu na wystawce jest, uwaga, ktoś zastawił w Lombardzie proszek do prania. Tak jest, słuchaj, tak, w kulkach, także nie to tamto. I Maciek mówi, wiesz co się stało? Ja mówię, wiem, musieli przeliczyć, bo ja też bym w chuja poleciał, nie? Wiecie o co chodzi. Przyszedłbym z opakowaniem, na dole żwir i tylko na wierzchu te kilka kulek. No. Ja kiedyś też truskawki sprzedawałem, to wiem jak to działa. <laughs> Ale jest tam ciekawie. No i wiesz, to jest też kolo, który jest lojalny. Maciek jest mega spokotypem, tylko no on no popę sieje. Nie wiem jak to inaczej określić. No, wchodzimy do Żabki, on podbija do sklepowej i mówi, poda pani śmietanę, bo nie chce mnie się kraść. Ja mówię, o Jezus Maria, po co ta? Są kamery, dobrze, że nie ma mikrofonu. Najlepsze, że typiara mówi, a ile procent? A on mówi, byleby klepało, mnie to tam szczerze mówiąc. I tam w tej Żabce swoją drogą zawsze stoi w rogu taka pani trochę smutna, z takimi stawat pani Dolorosa i ona ma taki, na dwóch systemach działa, czyli na opuszkach i jeszcze ma przedłużone takie, jak wiecie o co chodzi? Ta, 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 jak w Ghost in a Shell, tam, ta, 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 ta. I ona podchodzi zawsze i mówi, przepraszam, czy jest pan osobą palącą? Ja mówię, nie, nie, nie palę. Nie dał pan dokończyć. Czy jest pan osobą palącą krak? Ja mówię, Zawsze chciałem spróbować, no to zapraszam i tu ma wiaderko naciągnięte już. Nie? Dla tych, którzy nie kojarzą, crack to jest oczywiście kokaina pomieszana ze e, smutkiem. I, <laughs> I w sumie Wrocław ja bym tak nazwał, że wiele, wiele jest takich miejsc. Nie jestem w stanie wam powiedzieć nic śmieszniejszego niż sprawdźcie sobie mural Żołnierzy Wyklętych na ulicy Kościuszki. To jest po prostu idealne połączenie tragedii i komedii naraz. I, i tak jest wiele miejsc, nie? E, moje ulubione to jest oczywiście e, miejsce na ulicy chyba, tak? E, żebym nie, się nie pomylił, bo tam jest e, knajpa, bardzo fajna, nazywa się, a naprzeciwko jest Okno Życia. Bo <laughs> nie wiem, co było pierwsze, ale może się po prostu tak jakby zamalowali w róg. Nikt nie tak, ja, ja nie odpuszczę i ja też nie odpuszczę. I to jest to słynne Okno Życia, które, z którego był ten legendarny nagłówek Boromeuszki znalazły dwudziestoletniego chłopaka w oknie życia, który wygenerował też słynny komentarz, to se chłopak pospał. Ale nie wiem, nie wiem w ogóle, kto konstruuje okna życia, nie? Kto, kto się tym zajmuje? Ale nie wiem, jakim cudem się oparł pokusie, żeby tam nie zainstalować takiego, wiecie, przycisku i dźwięku jak w mikrofali. Nie? Pip! Tam, a ten talerz się obraca wewnątrz. Ale kwestia jest, że to jest knajpa, gdzie jest okno życia naprzeciwko. Tak Wrocław dla mnie wyglądał. To jest knajpa, w której możesz zrobić pępkowe i się rozmyślić tego samego dnia. Wspaniałe miejsce. Taki Wrocław kocham. I mówię, no różnych ludzi znam. Czy Maćka bym zostawił ze swoimi wszystkimi kosztownościami? Pewnie nie. Do, do domu bym go też, no zaprosiłbym, no co on ukradnie? On nawet nie, nie kojarzy, no. To jest typ, który bez kitu kiedyś przy mnie odebrał telefon i mówi <clears throat> kupon nie wszedł, nie będzie alimentów. Także ja nie wiem, czy on dobrze planuje wiele rzeczy. Wiecie, o co chodzi? On jakby mnie okradł, to by zajebał, nie wiem, stojak na parasole. I, i by biegł, ja mówię, Maciek, zostaw! Nie, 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 nie. Gościu, ja nic nie mam, ja nic nie mam. Patrzę tylko, jak wbiega do autobusu, się odbija od drzwi. Ups. Więc e, wszystkie te myśli przechodziły mi przez głowę, kiedy mój, e, mój brat i mój bratanek rzucali kamieniami w, <laughs> w, w drona, już, już skończyły się kamieniem i zaczęli kruszyć groby, także trzeba przyznać, że a tego trochę jest we Wrocławiu. I nagle wychodzi, słuchajcie, z kruchty yy, cierp. Kojarzycie tych, co tam mieszkają. Ludzi cmentarza to są tacy, nie? Kojarzycie ich. Ci, co czarną manę generują. I oni, taki yy, chłop zgięty, pracownik cmentarza, yy, krótkie, tłuste włosy, długie, yy, chude lata. Yy, I taki, i ma tą yy, grabę, yy, twarz taką poważną, bo ze śmiercią obcuje. I on podchodzi i mówi, nie! Przestańcie rzucać kamieniami.
Ja mówię, co? Bo co? Bo, bo tak, już się musiałeś ująć, wiadomo, bo ci nawet nie znasz kontekstu, że, że co, ja muszę, że jeden dzień w roku, że ja se mogę, bo Barbórki nie liczę, że ja mogę w końcu pokazać tym, co nade mną, że rzucić w nich wymierzone kamienie w rządowe drony, co mnie docier... że ja od, u mnie jest od rana do nocy, od nocy do rana jest zapierdalana na robocie, bo ja mam dwa etaty, kurwa. Jeden to y, jestem policjantem, na drugim złodziejem. Głupio to, bo się czasem mylę, ale i, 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 i dziecko jak ja mam wychować, jak mi się też nie chce jakoś strasznie, a i teraz kurwa, i co, i ty mi tu będziesz krzyczał, że nie mogę kamieniem nawet rzucić w dron, tak? Jak ja jestem no trzeźwy, to powiedzmy, nie? A ten typ mówi, nie, bo, y, bo to jest Wenus. To jest, y, rzucacie w planetę teraz, to jest... Mówiłem, tak kurwa, zobacz, co gniew społeczny robi. I, wziął, i, i dorzucił, dorzucił, tak? Pierwsza rzecz na Wenus to jest kamień. E, polski, polski program kosmiczny. Słuchajcie, nie dlatego byłem na cmentarzu, przyznam. <laughs> Nie, byłem, bo spełniłem patriotyczny obowiązek, czyli byłem na cmentarzu na pogrzebie e, ofiary e, kowida i e, podbiłem tam i krzyczałem: wstawaj kurwa, nie udawaj, co ty odpierdalasz, a, a, a. I mu krokodylki robiłem, suty mu wykręcałem, żeby wstawał, nie udawał. Jebany dał się pogrzebać, dobry aktor. Naprawdę. Metoda Stanisławskiego. Nie, nie, to nie jest jakieś... sto tysięcy Polaków niedawno, chyba taki był licznik na tyle się dobił, nie? sto tysięcy. No i niektórzy to tak stawiają rzeczywiście w perspektywie, to jest dosyć poważna liczba, mówią, to jest tak, jakby zniknął Koszalin. Ja mówię, macie lepszy przykład jakiś może? <laughs> Jeszcze się nie... O, kiedy ostatnio otworzyliście gazetę i tam dobre wieści z Koszalina wynaleźli dwugłową krowę albo coś. Albo dwugłową krowę z mokrą głową. Kwestia jest, że <laughs> nie, ja, ja żałuję, nie, naprawdę, to jest tym bardziej, że, że są metody, żeby trochę uniknąć tego, tak mi się zdaje. E, są, ale oczywiście są też ludzie, którzy kurwa, nie no, słuchaj, ja ci powiem. Ja ci powiem, co, co ja myślę. Ja mówię, o rany. No dobra, i słuchacie, nie, i tam, ta będą mnie kurwa kontrolować. Ja mówię, ciebie akurat, przecież ty miałeś dwa doprowadzenia do sądu, ciebie się nie da kontrolować. O czym ty gadasz, kurwa? Będą cię kontrolować. To ja chcę pogadać z tym, co cię kontroluje. Może mi pięć stów oddasz, co wziąłeś, kurwa. Mówisz, że na owoce i potem się okazało, że na te kręcące się owoce wziąłeś. To może w ten sposób. Nie wiem, niektórzy naprawdę... No kurwa, nie wiem, co tu jest w środku. A, a podaj y, skład aspiryny. No as... Yy, i kurwa, i moja żona Iryna.
Nie wiem, ja znam typa, który mówi, ja tego nie wezmę nigdy, a widziałem na własne oczy, jak jadł, kurwa, zupę z rekina w barze Homar we Wrocławiu. Zupę z rekina we Wrocławiu, kurwa, czterysta kilometrów od najbliższego morza i to bałtyckiego jeszcze na dodatek. W, w barze rybnym, gdzie w toalecie jest automat z kondomami, rozumiecie to? Auto... Jak musi dobrze randka iść, żeby się... Ja to mam w kieszeni. Przy... Przy płastuze mi się poddało. Ale w tym barze, jak w barze Homar polecam. Kiedyś wchodzę do toalety i przepraszam teraz, bo to trochę prywatne, ale wchodzę, a patrzę, a typ rucha ten automat. Naprawdę, włożył tam penisa. Ja mówię, co ty gościu robisz? On, nie, ja zapłaciłem, nie, że za darmo. Mówię, a, no dobra, dobra, nie chciałbym. Wyskoczyła, że zgoda jest, to dawaj, mordo. Przecież... Ale ja nie, wiecie, ja też nie mogę się wypowiadać na, na, na jakieś tematy, bo ja nie jestem ogarnięty medycznie tam. Przed ko- kowidem to ja ostatni raz, no gdzie ja w szpitalu? No w sumie co piątek chodziłem przebrany w piżamę wysępić obiad koło czternastej, ale, ale to się nie liczy. Ja też jestem, ja rozumiem wątpliwości, nie? Bo każdy ma. Nie, nie jesteśmy, nie, nie mamy wiedzy. Ja, ja też mam głupie przekonania takie. Ja na przykład dopiero dwa lata temu się dowiedziałem od mojej ukochanej, że trzeba y, prać y, kurtki, nie? Bo nie, mo- nie mogę być sam. No właśnie wiesz, o co chodzi? Ty czaisz, że jest wymóg, bo <laughs> ja myślałem, że jak się kończy zima, do... i ona tam przy, nie wiem, przemyśli zachowanie swoje, nie wiem, co się stanie, zregeneruje się, jakoś tam leży w jakiejś... Moja dziewczyna mówi, nie, to tak nie działa. Ja mówię, tak nie działa, otwieram drzwi i popatrz. Wróżki sprzątające wlatują, to są mole, gościu, także... A, dobrze, że miałem kulki na mole, ale jestem leniwy, to mam też pistolet na kulki i na mole. Ale nie chciałbym, żeby to była jakby obowiązująca polityka, tak? Żeby nikt nie prał kurtek, tak jak ja, bo byśmy się nie przebili przez te zwały łupieżu po prostu, które były wszędzie, bo, bo no, no, przepraszam, tak, tak u mnie jest naprawdę źle czasami, nie? Ale no, są ludzie, którzy się znają. Ja też nie ufałem. Ja, jak się, mówię, nie, jakoś gdzieś idę, mam iść jakąś szczepionkę, kurwa, pierdolę to. A potem się dowiedziałem, że one są yy, za darmo. I co mnie w ogóle szokowało, bo ja tam przyszedłem w ogóle, nie, i tam pani mówi, nie, nie, to bez hajsu. Ja mówię, no ale ja mam zwinięte już.
No, no dobra, to posypię. Bam! I lepiej działa do nosa, naprawdę, bo nie, nie. Ale jestem już na, ja jestem teraz wielkim fanem szczepionek, jestem na y, czternastej dawce, bo pierwsze tutaj miałem wbite, potem, potem między palcem u nóg, a i ostatnia już mówię, kurde, nie ma gdzie schować, a pani mówi, no to robimy na, na dzieci z dworca Zoo. Ja mówię, no dobra, i zaworem tu, pach! Także, no, wszystko dla zdrowia publicznego. Ja... Ale wiecie, o co mi chodzi, że mało rzeczy się robi wspólnie. Wszystko robimy sami teraz. Każdy, kurde, na... E, wiesz, o, jemy sami, e, oglądamy sami. Nawet konia ludzie. Ale kwestia, <laughs> nie, kwestia jest taka, że myślę, że wiecie, to trzeba coś... Te, mój brat jest sędzią e, piłkarskim, nie? <laughs> Ale w tej perudze chodzi cały czas. Li, liczy na powołanie, czeka na telefon. Bo co tam, do trybunału to co to, kurwa, trzeba Hegla znać i, i pierogi robić. No to każdy. Ehm, I kiedyś miał takiego sędziego, z którym jeździł i on, słuchajcie, bez kitu, to był sędzia główny, mój brat był liniowy i ten typ nie zrzucał się na wachę, bo mówił, cytuję, i tak tam jedziecie. No kurwa, stary. Tak, ale przez siebie tam jedziemy. Więc razem, nie? Wiecie, o co chodzi. Są oczywiście ludzie, którzy twierdzą, że nie ma żadnego wspólnego wyjazdu, nie jedziemy na jednym wózku, tylko po prostu, kurwa, jaszczury nas tutaj chcą przeto, żeby nam podmienić hologram naszej matki Matki Boskiej z Kalkuty, która szalem swym okręciła, ale jak kupisz bioenergoterapeutyzor, to kurwa Jana Taratajcio oraz deparchator, mówię, dobra, dzięki, dobra. Za jakimś cudem zawsze to w tym kierunku skręca. Wiecie, o co chodzi? Jak ktoś łeb, łeb owinie folią i tam nadaje i ty siedzisz, mm, okej. Mam ziomka, który mówi, kurwa, to nie możesz w to wierzyć, stary. Wiesz, na, ziemia jest przecież płaska, wiesz o tym? Ja mówię, no tak, i słońce jest płaskie. A tak? Kurwa, nie widziałeś loga Polsatu? A? To... Jak się zjednoczymy, myślę, że jesteśmy w stanie pokonać, pokonać tę zarazę. Mam na myśli oczywiście to ścierwo pisowskie, nie, że tu...